Witam wszystkich. No i dzisiaj pierwsze wypuszczenie. Ładna pogoda. Akurat będą lecieć prosto tu. Chociaż tak powinny. Zobaczymy. Wczoraj posiedziały dobrą godzinkę w klatce na podwórku, żeby się przyzwyczaić, zobaczyć jak to, jak to się czuje z tym. No a dzisiaj lecą. Też zmieniliśmy miejscówkę. Wcześniej tam u farmera wypuszczaliśmy, ale tam dalej nie można było wjechać i zaraz druty były. Tutaj troszkę dalej są, więc a, powinno być dobrze. Lepiej chociaż. Zobaczymy, jak się będą wzbijać. No i ciekawe, czy gołębie gotowe są. Mam nadzieję, że zgub nie będzie z pierwszego od razu wypuszczenia. Mam nadzieję, że będzie ok. No, damy im chwilkę posiedzieć, niech się popatrzą. Chwilka minęła. Nie ma co. Lecimy, panie i panowie. Kurde. I osiemdziesiąt sześć sztuk poszło. No i to będzie ciekawe. Nic nie ma. Dobra, zamykamy. Ugh. Dawaj, zamykaj się. No i krążą. No i zaraz zobaczymy, co się stanie, co się stanie. Mocne emocje, nie ma mocnego. Aby ładnie poszły, odeszły. Ładnie się trzymają grupki. A też ile tu jest? sześć kilometrów? Nie zaszaleliśmy. Ale to wiadomo. Na pierwszy raz też nie ma co na głęboko wodę rzucać. O, no i... A, kurde, już mówię, no kierunek jest. O, jest kierunek. Dobra, nabrały. Idą zygzakiem, ale idą. No i kółeczko. Kółeczko musi być. No i co one? Bok do boku. No ale i... O, teraz poszły. Dobra, jedziemy do domu, zobaczyć, czy będą. I do czempiony. Wysoko przyszły. Też odsunąłem się, nie wiem, z półtora kilometra, może dwa. One sobie jeszcze kółka nad jeziorem robiły. Wody im się zachciało. <laughs> No ale co? Mam nadzieję, że wszystkie.
Ładnie, ładnie. Dobra, czas nie był najgorszy, więc jutro, jak pogoda pozwoli, posuwamy się dalej. No jeszcze pewnie oblot sobie będę robić. No ale gitarka. Dobra, zaraz nagramy, jak będą wchodzić. Ciekawe, czy wystraszone, czy nie. No i za chwilę się będziemy widzieć. No i wreszcie i nareszcie się schodzą. No jak pięknie. Się rozlatały delikatnie. Jeszcze im się za bardzo nie chce zejść. Chodź, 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 chodź. Dawaj, gościu, dawaj. No nie śpieszy im się. Co ty? <laughs> No tragedia, rozlatały się, poczuły trochę wiatru w skrzydłach. Już im się nawet siadać nie chce. No tamte mądre. O, do picia lecą. Chodź, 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 chodź. No chyba znowu będziemy musieli karmę im urwać. No nieźle, nieźle. O, i tak samo druga rzecz. Ten gołębie, co miały do Ohio jechać, gościu se w ciula poleciał. A tam jeden już odebrał. Zostało szesnaście sztuk. O, tutaj co kurnik był, kury były. Już kur nie ma. Młodziakom zrobiłem. Wolierka fajnie na kratkach. No i tutaj reszta. Młodziaków jest szesnaście tu. trzydzieści o, takich tych. I tutaj będą samiczki przez trochę. A tak to młodziaczki. Jakby ktoś był zainteresowany, trzy dychy za sztukę. Za wszystkie się dogadamy. Nie? Jeszcze piszczą.
Też obrączek klubowych mi zabrakło, więc kolega mi tutaj dał te zielone. Fajne, ostre oczojebne. No, ładne młodziaki. Może jeszcze dało radę, by je oblatać. No już tutaj ze swoją drużyną. Szkoda, bo na kasę to tylko z dwa bym mógł dać, bo jeszcze na mojej klubowej reszta to właśnie na tych zielonych, więc na kasę one by nie mogły lecieć. Więc nie będę się nawet bawił i to zresztą teraz też ich nie obleci się. No, jak już te zaczynamy trenować, to już nie chce mi się czasu tracić. I tak samo bawić się w, w oddzielne a, no, jak to się nazywa? Trenowanie. I zresztą pokażę, jaka to lista. O, tak wygląda moje schedule tutaj z tym um, z trenowaniem. Dzisiaj jedynka zaliczona, dobrze pójdzie. To będziemy na trzydziestu dwóch milach, to ile tam? pięćdziesiąt parę kilometrów do niedzieli. No i zobaczymy. Aby się dobrze ruszały, to będziemy latać. Szybko będą się posuwać i to tak samo później jak do Westfield, yy, to już dziewiąty jako trening, dojedziemy, to tam już zostaniemy z dziesięć razy. Później po tych dziesięciu razach uderzymy na Lee. W Lee będziemy na pewno co najmniej z pięć do dziesięciu i wtedy już na sto mil by damy. I po tych stu milach to też już podobno miejsce na Toroka dla mnie będzie, więc one będą leciały na tam Albany. To tam jest tak samo ponad sto mil, ale to, to, to już a, z innymi hodowcami będziemy trenować, więc będę się uczyć, jak tu się rozdzielać i tak dalej. No i zobaczymy, jak będzie im to szło. Tam pewnie na tego Toroka z trzy razy pójdą, czy coś. No i lota zacznie się. No będzie faza. Dobra, mi już się nie chce nagrywać, bo one się nie ten... nie zejdą. Krążę, krążą. Teraz to chociaż kółka przy tym, przy domu. No ale to się rozlatały. Więc jutro jedziemy dalej. No i się zobaczymy. Trzymajcie się.